Koneckie Stowarzyszenie Sportu i Rekreacji w sobotę ruszyło z nową edycją Koneckiej Ligi Pływackiej. W pierwszych zawodach udział wzięło blisko 40 zawodników. Odbyły się one na Pływalni Miejskiej w Końskich.
Dzisiaj dzieci rywalizują w stylem grzbietowym i w CC crawlu.
Co w planach w kolejnych edycjach?
W kolejnych edycjach będzie styl klasyczny oraz delfin, a na koniec już takim całym podsumowaniem tego wszystkiego dla najodważniejszych będzie do przepłynięcia 100 metrów stylem zmiennym, czyli to jest po 25 każdym stylem.
W sobotniej rywalizacji udział wzięło 38 zawodników, od maluszków, w którym w płynięciu pomagały specjalne deski i makarony, po nastolatków, w których rywalizacja była już bardzo poważna. Stowarzyszenie zachęca jednak do udziału w kolejnych swoich imprezach absolutnie wszystkich, także dorosłych.
Zawody Koneckiej Ligi Pływackiej przewidziane są dla wszystkich, nie mamy żadnych ograniczeń wiekowych. Tak jak widzimy, startują dzieci z przedszkola, starsze dzieci, ale również zapraszamy serdecznie dorosłych, żeby spróbowali swoich sił.
Zapisywać można się na kolejne rundy Ligi Pływackiej, ale już także na kolejną edycję Koneckiego Maratonu Pływackiego, który odbędzie się w sobotę 26 czerwca. Zarówno na tę imprezę, jak i do ligi zgłoszenia można przesyłać mailowo kssir-końskie@wp.pl, na Facebooku, na profilu KSSIR lub po prostu zgłaszać swoją chęć uczestnictwa ratownikom na pływalni w Końskich lub w Czarnieckiej Górze. A wydarzeń organizowanych na pływalniach w najbliższych miesiącach ma być jeszcze więcej. Będziemy o nich Państwa informować na bieżąco. W sobotę podczas pierwszego startu panowała przede wszystkim przyjacielska atmosfera, ale nie zabrakło i sportowej rywalizacji. Jej wyniki znajdziecie w naszym portalu.